W piątek wieczorem policjanci zostali poinformowani o zdarzeniu drogowym, które miało miejsce na drodze krajowej E siedem w pobliżu skrzyżowania niedaleko miejscowości Szyldak. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierujący mar- samochodem ciężarowym marki Volvo nie, nie, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu dla prawidłowo jadącego pojazdu ciężarowego marki Scania. W wyniku zdarzenia dwie osoby poniosły obrażenia ciała, zostały przetransportowane do szpitali. W tym miejscu droga całkowicie była zablokowana. Utrudnienia trwały około trzech godzin. Następnie policjanci wprowadzili ruch wahadłowy. W momencie zatrzymania ruchu policjanci też wyznaczyli objazd.
To zabieramy ta, co płonie. No.